W przestrzeni internetowej co jakiś czas pojawiają się nowe osoby, które wchodzą do mainstreamu i zyskują znajomości czy rozpoznawalność wśród najpopularniejszych influencerów. Taki debiut zaliczył ostatnio Psychotrop, a to wszystko dzięki zaproszeniu do aferek z Boxdelem i Wardęgą na czele.
Dzisiaj y, gośćmi jest oczywiście Sylwester Wardęga
Dzień dobry.
i Psychotrop. No.
Dwa potężne komentary, jakby nie patrzeć.
Warto zaznaczyć, że zasięg tego programu to czterdzieści tysięcy widzów na żywo, zaś ogólne dotarcie to setki tysięcy wyświetleń oraz prawie pięćset pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Wróćmy jednak do Psychotropa. Przed słuchaczami przedstawia się on jako komentator, tiktokowy detektyw lub osoba, która ujawnia oszustwa internetowych person.
Tak myślę.
Dobra, to ja taki krótki statement, że jeżeli ktoś z was e, ma jakąś, w cudzysłowie, aferę, problem e, taki, że na przykład no, Sylwek tego nie weźmie, bo się nie klika, czy jakieś inne komentary, e, czyli na przykład nagłośćcie jakąś sprawę, to piszcie do mnie na Instagram psycho kropka sześć sześć sześć, bo ja taki, te, te, takimi tematami się zajmuję.
Psychotrop wystąpił w programie tuż po aferze, którą rozpoczął, udostępniając intymne nagranie Popka z psem. Patrząc po komentarzach, widowni spodobał się występ Psychotropa. Przeczytam teraz kilka opinii znalezionych pod tym materiałem. Przyznam, że Psychotrop dobrze wypadł, pasuje do formatu aferek. Mam nadzieję, że to początek boosta Psychotropa. Fajnie się go ogląda. Lubię go. Wbrew powszechnej opinii, Psychotrop potrafi mówić ludzkim głosem. Psychotropa poproszę częściej, dobrze się ogląda. Można zatem powiedzieć, że nowy gość aferek bardzo dobrze zaprezentował się obok Wardęgi i Boxdela. W samym programie nie było o nim ani jednego negatywnego słowa. Wtem w sekcji komentarzy można odnaleźć jeden dziwny komentarz. Mianowicie: Psychotrop, jak to czytasz, to opowiedz coś o bieganiu z nożem po klubach w O L N. Nie, przecież to niemożliwe, że Boxdel kreujący się na człowieka, który przeszedł transformację, oraz Wardęga, kształtujący swój wizerunek jako osoby stojącej w obronie bezpieczeństwa w polskim internecie, mogli przyjacielsko gawędzić sobie z jakimś nożownikiem w programie. To jest na pewno pomówienie. Przecież Wardęga nigdy nie promowałby w programie kogoś, kto jest nożownikiem, prawda? Jeśli spotykanie się z nieletnimi jest potępiane w internecie, to również ataki z użyciem ostrego narzędzia nie powinny być traktowane jako zwykła wpadka. Napisz w komentarzu, jak oceniasz moralnie takie zachowanie. Dlatego w dzisiejszym odcinku prześwietlimy tajemniczego gościa Boxdela i Wardęgi. W końcu wypadałoby wiedzieć, kogo popularni influencerzy promują swoimi twarzami i nazwiskami. Aby przybliżyć postać Psychotropa, musimy cofnąć się w czasie. Psychotrop zaczynał swoją karierę w internecie jako H S T Djobeł, raper podgatunku horrorcore, który łączył dodatkowo z psychorapem. Początkowo był artystą grającym w podziemiach, lecz w dwa tysiące trzynastym roku dołączył do wytwórni płytowej Liroya o nazwie Def. Jego kariera nie nabrała wówczas rozpędu, ponieważ wylądował w więzieniu. Jak możemy przeczytać w jednym z artykułów.
Między mężczyznami wywiązała się szamotanina i Alan G. zadał kuzynowi swojej dziewczyny cztery ciosy w klatkę piersiową. Tuż po wyjściu z więzienia udostępnił on w sieci fragment uzasadnienia wyroku w swojej sprawie. Czytamy w nim między innymi, że raper działał świadomie z chęcią spowodowania ciężkich obrażeń ciała. W tym momencie możesz zastopować sobie film i przeczytać całość uzasadnienia. Alan G. tak skomentował to uzasadnienie. Horrorcore jednak to nie tylko fikcja literacka, co chłopaki? Napisał żartobliwie. Po odsiadce raper zmienił pseudonim na Psychotrop i wiele osób mogłoby pomyśleć, że przeszedł pomyślnie resocjalizację i nigdy nie dotknie już noża. Niestety w tym momencie muszę zawieść osoby wierzące w happy end. O raperze było głośno w ogólnopolskich portalach newsowych takich jak Super Express, Radio S K, Pudelek czy Na Temat. Pisano o nim wtedy, że podciął sobie żyły podczas transmisji na żywo, jak wówczas tłumaczył na portalu glamrap kropka p l. To miał być rytuał przejścia, a nie samobójstwo. A co najbardziej przerażające, Psychotrop ranił mężczyznę nożem za komentarze na jego temat umieszczane w internecie. Niestety to nie pomyłka. Alan G. za niepochlebny komentarz w internecie postanowił zaatakować jednego z internautów. Jak informuje olsztyński oddział Gazety Wyborczej, dwudziestego szóstego lipca pod jednym z barów na Starym Mieście w Olsztynie doszło do incydentu z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Do kilkunastoosobowej grupy podszedł mężczyzna z nożem, którego rozpoznano jako psychotropa. Napastnik chciał ranić swoją ofiarę w głowę, nie udało mu się to, bo znajomi szybko obezwładnili psychotropa. Zebrali się w kółko, a następnie poturbowali. Czytamy na łamach Gazety Wyborczej. Wezwana na miejsce policja obezwładniła napastnika. dwudziestopięciolatek, który był pod wpływem alkoholu, zaatakował wówczas funkcjonariuszy i został zatrzymany na czterdzieści osiem godzin. Naruszył nietykalność cielesną funkcjonariuszy policji oraz ich znieważył, w związku z czym został zatrzymany, mówi młodszy aspirant Izabela Kołpakowska z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie. Alanowi G. postawiono zarzuty, a w sprawie napaści prowadzone jest postępowanie. Jeśli myślisz, że to tylko plotki w internecie, to sama prokuratura okręgowa w Olsztynie potwierdziła doniesienia medialne. W odpowiedzi na pani zapytanie z dnia trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podejrzanemu przedstawiono zarzut popełnienia czynu uszkodzenia ciała oraz naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego oraz znieważenie funkcjonariusza publicznego. Po tych wszystkich wydarzeniach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Psychotrop dostał możliwość walki na gali promowanej przez Marcina Najmana M M A V I P dwa. Podczas przeszukania okazało się, że miał przy sobie ostre narzędzie.
My musimy być pewni, że dzisiaj tutaj nikt nie ma ze sobą dziwnych rzeczy. Nie szukamy kopców. Nie, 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 nie. Szukamy, szukamy po prostu niebezpiecznych narzędzi. Mówię to też zupełnie poważnie. Musimy się wszyscy e, tutaj e, z ochroną spotkać. Ja też mówię. Każdy.
Były czasy, że wystarczyło stanąć na Siebie i łapki do góry pokazać i klaskać.
Dobra.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Psychotrop wystąpił gościnnie na kanale W W N I O T V. Naszym zdaniem wielokrotnie próbował wykorzystywać nieporadnych życiowo ludzi, by się na nich wybić. Oto przykłady. Mężczyzna odwiedził Kononowicza i nagrał z nim film. Był też częścią uniwersum L I G, retransmitując jej streamy, jak donoszą wirtualne media, zacytuję go. Obiecał widzom i sobie, że dopóki jej kanał nie zostanie zamknięty, będzie jej rzucał kłody pod nogi. Nawet zdarzały się sytuacje, gdzie uderzył kogoś słabszego, czyli na przykład partnera L I G.
To, czy ktoś dostał... Uderzyłeś go?
Warto także wspomnieć o tym, jak on sam chwali się przygodami z filmami i transmisjami na żywo dla dorosłych.
No jak nikogo nie krzywdzisz, no to sobie rób co chcesz, no nie?
Oczywiście, wi- wiadomo, że tak, nie?
Ja też mam takie epizody.
No, ty, tylko jeżeli właśnie, wiesz, jeżeli... Ta,
Czy co?
<laughs> Jak podobno mówię, ja też mam takie epizody za sobą.
Że na kamerkach?
Offy, kamerki, człowieku, yy, normalne filmy dla dorosłych.
że, że ty grałeś?
O!
No, zdarzyło się kilka razy, częściej jednak jako, jako ten menadżer, jakby mówiłem, co tu zrobić, co powiedzieć, jak ten, ba- bardziej czułem klimat, no.
Producent taki.
Można zatem podsumować działalność w internecie Psychotropa w następujący sposób. Jest to niezłomny poszukiwacz uwagi. Jak zachował się Psychotrop po tym, jak ludzie pokazali swoje zaniepokojenie na Twitterze? Użytkownik Adaś. Wrzucił niepokojące artykuły na swój profil, na co zareagował emocjonalnie. Groźby, fakt, zdarzały się do takich śmietników jak ty. Widać, jak bardzo niestabilny emocjonalnie jest ten tiktokowy detektyw, że od razu odpowiada atakami słownymi i agresją. Tak Boxdel i Wardęga mogą czuć się bezpieczni, bo otworzyli mu drzwi do internetowej kariery. Tak inni twórcy, którzy nie są dla niego tak przychylni, będą musieli się zmagać z jego uszczypliwością. Pytając innych twórców jako nie wiem, ale się dowiem, czy mogliby poruszyć sprawę tej osoby, wprost powiedzieli, że boją się o swoje bezpieczeństwo i swoich bliskich. Dlatego takie metody będą skuteczne dla większości, bo ludzie nie chcą sobie babrać rąk, nagłaśniając to zjawisko. Robił wiele rzeczy, żeby w końcu zaistnieć i zostać zauważonym. I można powiedzieć, że mu się to udało. Publikując film z incydentem dotyczącym Popka, złamał prawo, rozpowszechniając ten film i jego nagi wizerunek bez zgody rapera.
Jednak Popek to nie jedyna osoba, która mogłaby odpowiedzieć w tej sprawie, bowiem to nie on miał rozpowszechnić ten film, a samo w sobie to może być już przestępstwem. Tak samo rozpowszechnianie jego nagiego wizerunku bez jego zgody.
Ale jak widzimy, to go nie powstrzymało. Ten incydent umożliwił Psychotropowi promocję od Boxdela i Wardęgi, więc tak jak widać, koniec końców się opłacało. Opłacało się do tego stopnia, że następnego dnia znowu wrzucił upokarzające prywatne wiadomości rapera Żabsona z Fagatą.
Jeśli ten model działa, czyli udostępnia intymne nagrania i wiadomości nawet bezprawnie, ale dzięki temu uzyskuje przychylność największych twórców, to będzie robił to dalej. Dzisiaj Psychotrop kreuje się na detektywa i chce demaskować złych ludzi, ale pytanie brzmi, czy to na pewno odpowiednia osoba do rozliczania innych. To jest całkiem przerażające zjawisko, że dla osób mających duży wpływ społeczny głównym wyznacznikiem wartości innych jest to, czy są aktualnie w trendach. Ktoś jest trendy, to bierzemy go do programu i robimy na tym zasięgi, mógł pomyśleć Boxdel. Jednak w takich przypadkach to, czy ktoś chwilowo jest popularny i na czasie, nie powinno być jedynym wyznacznikiem umieszczania go w programie. To jednak nie dla wszystkich jest takie oczywiste. Oportunistyczna moralność influencerów staje się coraz bardziej niepokojącym zjawiskiem, gdyż wpływ na społeczeństwo staje się uzależniony głównie od tego, czy dana osoba jest postrzegana jako trendy. W dzisiejszym cyfrowym świecie, gdzie liczba obserwujących i lajków stanowi walutę sukcesu i wpływu, niektórzy influencerzy mogą być skłonni podążać za chwilowymi trendami, nawet kosztem wartości moralnych czy społecznej odpowiedzialności. Bo koniec końców nikt nie bierze odpowiedzialności za to, co się dzieje i jakie będą ewentualne konsekwencje takich czynów. To jest ten toksyczno-oportunistyczny mechanizm aktualnych mediów. Nazwijmy go trójkątem promocji w polskim internecie, składającym się z trzech wierzchołków. Pierwszy to gale freakfightowe i konferencje. Drugi to kanały komentujące na YouTube i wywiady. Zaś trzeci wierzchołek to wszelkiej maści portale plotkarskie, profile na Twitterze czy strony newsowe. Gdy jako postać wchodzisz do tego ekosystemu, promocja zazwyczaj sama się kręci, bo wystąpisz w jednym miejscu, następnie ktoś cię skomentuje, a różne portale i profile na Twitterze podadzą to dalej. Można osiągać takim sposobem bardzo łatwo dotarcie do setek tysięcy ludzi, a następnie budować swoją rozpoznawalność i zbierać obserwujących. Każda działalność znajdująca się w trójkącie promocji ma z tego określone profity. Niezależnie czy myślimy o kanale komentary, profilu na Twitterze czy portalach plotkarskich, każdy na tym korzysta, dlatego mało kto mówi w internecie stop, nie promujmy tej lub tamtej osoby, bo to nieodpowiedzialne społecznie. Wardęga i Boxdel, którzy zapewniają gościnny występ w swoich kręgach psychotropowi, zapewnili mu także wejście do tego trójkąta. Obecność w nim może aktualnie wykorzystać na wiele sposobów. Wystąpił w programie, wybrane profile zaczęły robić shorty z jego występu na Twitterze, za chwilę zacznie być zapraszany do innych programów, a może nawet dostanie kolejną propozycję walki. Pokazując się obok Boxdela i Wardęgi, zwiększył swoją pozycję medialną. I tak to się snowballuje, szkoda tylko, że w złą stronę.
Jako społeczeństwo powinniśmy przemyśleć kwestię tego, czy aby na pewno nożownik powinien być głosem ludu. Bo jeśli jego głos się liczy i ogląda to czterdzieści tysięcy osób na żywo, to jakiś ojciec może pomyśleć: hej, nie chcę, żeby moje dzieci dojrzewały narażone na wpływ takich ludzi. Tak jak rodzice nie chcieliby, żeby ich dzieci na co dzień spotykały nożownika, tak niestety są one na niego narażone w internecie, na TikToku, Instagramie czy YouTubie. I to przy aprobacie ludzi, którzy mają wyrobioną pozycję w internecie, tak jak w przypadku Wardęgi i Boxdela. W świecie online, gdzie zawartość jest stale generowana i udostępniana, niektórzy twórcy mogą być skłonni pójść na kompromisy etyczne oraz przymykanie oczu na złe rzeczy w celu przyciągnięcia większej liczby widzów, subskrybentów czy nowych znajomości. I właśnie to zrobił Psychotrop. Nie zyskał popularności ciężką pracą nad swoim pomysłem, tylko latami robił różne kontrowersyjne rzeczy w poszukiwaniu okazji, żeby dostać się do grona największych influencerów. Najgorsze jest jednak to, że ci wpływowi influencerzy bezrefleksyjnie przyjęli go z otwartymi rękami, nawet nie zadając mu jednego niewygodnego pytania. A do ciebie, drogi widzu, apeluję. Wspieraj twórców, którzy mają jakiś pomysł na siebie i robią wartościowy content, bo być może kiedyś zostaną wyparci właśnie przez takie osoby jak Psychotrop. Kiedy decydujemy się wspierać twórczość opartą na wartościach, przyczyniamy się do kreowania zdrowszej i bardziej wartościowej przestrzeni online. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.